Dzisiaj znowu przyjechaliśmy do CarMaxa pooglądać auta i rzuciło nam się w oczy to BMW z 2021 roku X5. Bardzo fajne autko. Zgadzasz się ze mną, że fajne autko?
Naprawdę bardzo fajne autko. I ta skórka, i nawet skórka jest tutaj na kierownicy. Zobaczcie, poduszka niby obszyta skórką. I to jest jakieś najwyższe wyposażenie tego. Naprawdę fajny, przyjemny samochód, powiem wam. O, BMW daje jakąś kartę nawet chyba. Digital Key. NFC. Odpali teraz? Ciekawe. Czy dziś muszę przyłożyć? Nie, nie pójdzie.
Nie działa.
Nie działa. Naprawdę bardzo, bardzo przyjemny samochodzik.
Deska ładna.
Deska ładna. Sterowanie gestami. Głośność.
Bajer niezły.
Fajny bajer.
Liczniki fajne.
I naprawdę BMW się wyrobiło. Kiedyś było nieciekawe, ale teraz naprawdę bardzo fajne. Mówiłaś o tym, że nasz znajomy go kupił?
Nie, jeszcze nie mówiłam.
No właśnie tydzień temu nasz znajomy kupił takiego sobie, tylko że w hybrydzie. Naprawdę przyjemny samochodzik taki. Mógłbym zamienić Bonitę na niego, na to BMW.
Tak?
Naprawdę bardzo fajny samochód.
To chodź, pogadamy z chłopakami z CarMaxa. Zrobimy trade dzisiaj.
1 do 1 to tak, jeżeli muszę dopłacić dużo, to <laughs> chyba nie. Ile on tutaj kosztuje? 40
Co ty? 60 coś, 63.
4,0, nie, 3-litrowy silnik, V6, 64 tysiące, nówka sztuka. No tyle co w salonie. Naprawdę fajny, przyjemny samochód.
Jaki kolor? A, granatowy on sobie wziął.
Tak, on sobie wziął granatowy. Nie?
No, fajne auto. Fajne ma siedzenia, fajne. A tak wygląda tył jej.
18 hours.
Fajne.
24 hours.
Bardzo fajny ma nawet tył. Te światła podobają mi się. Nie?
Słucham?
Rzadko kiedy samochód ma tył ładny, a to BMW ma fajny tył.
Nawet ma z tyłu elektrycznie regulowane siedzenia. Podgrzewane, regulowanie elektrycznie. Nie no, kawał kabaryny, co?
No.
A, podwójny ten.
To jest dobre, bo wkładasz torbę z zakupami, tyle. Chociaż te plastiki widziałeś z tyłu?
Trzeszczą.
No. Patrz. Ale trzeszczą.
I to nówka samochód.
Nowy samochód 2021. I tak plastiki trzeszczą. Niezłe. Bo to mogliby jakoś inaczej zrobić.
A to on ma i trzeci rząd siedzeń.
Tak, trzeci rząd siedzeń. No fajny bajer.
No.
Nie no, fajne samochody te BMW są. I ładne, nie?
No.
Chyba ładniejsze niż Mercedes. Te nowe Mercedesy.
Chyba tak.
W środku, nie? Ładniejsza deska jest niż w Mercedesie.
Tak.
Przyznasz rację mi.
Tak, przyznaję rację. A tam zobaczcie, jaki front idzie.
Co nagrywasz?
Dzisiaj cały dzień mamy taką pogodę.
Ale po południu zrobiło się ciepło i dopiero teraz jest tak pochmurnie. Znowu. Pochmurno.
Tu mamy porsiaczka.
3.0 V6 GTS.
Ale to dziwnie wygląda, no.
Nowy samochód. Nie? Patrz, jakie dziury. Polerowany był, zobacz. Pozostałości pasty polerskiej. Ochlapany. No, polerują te samochody.
Nie podocierany dobrze.
Pewnie, że nie. Niezły, co?
No.
Silniczek malutki, nie? Taki zgrabiak na V6.
Tak.
Gdzieś tam jest większy, troszeczkę niżej. Ale jest bardzo tak z przodu umieszczony.
No.
Ten silnik.
Chodź zobaczymy w środku. Siadaj.
Czemu ja?
Bo ja nie chcę.
Ale regulacji ma bardzo dużo.
Tak? No.
Nie działają. Nic nie działa.
Ale zobacz, jakaś deska kosmiczna, ile przycisków, wszystkiego.
Nie wiem, wolałbym BMW niż to. Nie?
To na tyle ma tych opcji.
Off-road, regulowanie siedzeń, zobacz. Widzisz, nie ma nigdzie. Ma memory seat. I tu jakiś autotest, wentylowanie, grzanie, temperatura, czyli klimatyzacja, ustawienie siedzeń, regulacja amortyzatorów, różne kontrole.
Mhm.
Nawet wydech ma głośniejszy albo nie. I tyle. Łopatki.
Podobają mi się te liczniki w niej.
I ten plastik skrzypiący. Zobacz.
No.
43 tysiące.
Kluczyk siedzi w stacyjce.
Znowu.
Siedzi i nie siedzi. <laughs> To nie jest kluczyk, to jest takie coś. <laughs> Kluczyk jest tam. Udało się szybę otworzyć.
To by można było zabrać do środka.
No.
Ale niestety.
Przynajmniej łopatki metalowe prawdziwe. Porsche. Tamta BMW fajniejsza.
No. Chodź zobaczymy ten bagażnik, nie zderzak.
A tu masz...
Też światła zostają, tylko się klapa otwiera.
Jak się otwiera klapy?
Nie wiem.
Tutaj pół na pół. A dojazdówka śmieszna, zobacz.
No właśnie widzę, czerwona.
I bezdętkowa chyba, widzisz? Tam chyba nie ma dętki.
Dziwne.
Niezła, co?
No.
<laughs> Pierwszy raz tego widzę. Tam chyba nie ma dętki, na pewno nie ma dętki.
Bieżnika nawet nie ma.
To jest bieżnik. I tutaj for temporary use. Też można obniżyć go, bo ma
Ale on nie jest wysoki.
zawieszenie jak w Bonicie. Tutaj zobacz.
Tutaj Caymana mamy.
76 tysięcy. Oczywiście nie otworzy go. Nie otworzy tego Caymana.
Ale w nim to jak na podłodze się siedzi.
Tak.
Na asfalcie.
Idziemy tam na te sportowe zobaczyć?
Aha. A ten otwarty.
Ten otwarty. A widzisz?
Porsche Cayman 2018.
62 tysiące. Zobacz, tutaj zabrali ten dzyndzel, żeby nie odpalić.
Ja się odbijam.
Widzisz? Bo można to ściągnąć i odpalić.
No tak, bo nie ma tych, bo są
Ale można pójść pożyczyć dzyndzel z tamtego i wejść go odpalić.
bez rąk. A pasują, myślisz?
Myślę, że tak. Ale nisko się siedzi.
No.
To w manualu, patrz, sprzęgło jest. 1, 2. Słyszysz?
Słyszę, słyszę.
Dawno nie jeździłaś, co?
Co?
W manualu.
No. Nie za duży.
Ale dlaczego taki? Bo ma z tyłu silnik. To jest silnik.
No, podejrzewałam właśnie.
Z przodu też jest ten. To jest otwierane pewnie przy jakiejś prędkości. Automatycznie. No, przejechałby się takim.
Jak w Tesli.
Jak w Tesli. Do samego spodu bagażnik.
No, głęboki.
Gdzieś tutaj jest dodatkowa klapka. Jakbyś kogoś zamknęła, to to się może otworzyć od wewnątrz. No tak.
To co, kogoś tu przewozisz? Dzieci przewozisz w tym bagażniku?
A tak dla jakbyś wrzuciła jakieś dziecko i co? Albo kogoś.
Właź.
Nie no, nie wejdę tam.
No właź.
Ludzie chodzą. Nie będę robił z siebie idioty.
Właź, ja cię nie otworzę. Będziesz musiał sam się otworzyć. Nie chcesz tu? Zobacz. Ten jakiś taki płaski naleśnik.
Który?
Ten tutaj taki potężny.
Scat Pack. To jest chyba ten największy silnik, jaki istnieje.
To otwórz go, zobaczmy go.
Charger. 392. Dodge. 46 tysięcy dolarów, 12 tysięcy przebiegu, 8 cylindrów, 6,4 litra.
Kurczę, odbijamy się.
Ale kabaryna bez skóry?
Tych...
Jak to tak może być? W Ameryce? Surowa deska, launch control i poszedł.
Ale ta maska. Deska jest taka masywna, taka zabudowana, ciężka, nie?
A to jest taka jest w Dodge'ach. To nie BMW. Jakby nie patrzeć. Chociaż
Który to rocznik? 2020.
tak.
45 900. Sporo jak na Dodge'a.
No bo to jest taki bardzo, bardzo wypasiony R20, 20 cali.
Ile te koła mają?
To to oglądaliśmy?
Nie.
To oglądaliśmy.
Nie, to jest M5, MK.
To jest MK. Uuu.
Skończmy Chargera oglądać.
Ale to Charger jest nieciekawy. To taka MK, fajniejsza. Tak, to jest inna. Ta już jest fajna. Piąteczka. M5, X5, M.
X5.
X5, M50i.
69 900.
9. 33 tysiące przebiegu. Ktoś nieźle naginął w ciągu roku.
No.
Ale fajny. Skóry wyślizgane trochę. Trzeba byłoby je doprowadzić do porządku. No, zjeżdżałbym w tym samochodzie. Tamte dużo wygodniejsze siedzenia miał. X5.
Troszkę miał inne.
Wygodniejsze. Tutaj mniej wygodne. Welcome.
Deska ta sama, nie? Czy troszkę inna?
Tak, wszystko jest to samo. Może kilka opcji jakichś innych ma, bo to jest M-pakiet.
Sorry, słońce zachodzi i takie są nieładne kolory prześwietlone.
Fajna. Ta emeczka fajna. To tamta też nie była zła. Ale ta jest taka typowo fajniejsza, pewnie fajniejszy silnik. Tam to było 4.0, 3 litry. A to nie wiem, ile ma.
Zaraz ci powiem. 8 cylindrów, 4,4 litra.
No to wiadomo, że to jest fajne. Cena 66 tysięcy. Dwie Hondy Civic i masz taką BMW.
66, 69.
No dobra, kupi za 60 na pewno. Taką. Nie?
No.
Troszeczkę inna, zobacz, tutaj jest kierownica, poduszka.
Prześwietlony jesteś.
Jestem prześwietlony, jestem.
Od tego słońca.
Odpal. Pokaż, jak chodzisz.
Nie opali.
Gdzie tu jest ten? A tu jest.
Silnik chcesz zobaczyć?
Ale ten, naprawdę te siedzenia są bardzo, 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 bardzo śliskie. Trochę wyślizgane, ale jak się siedzi, tak płytko się siedzi strasznie. A tu jest wysuwane. Może teraz? A to naprawdę wygodniejsze siedzenie miał.
Potężny.
Niezły. V8 jak w Bonicie. To jest 4,4 litra, u nas jest 4,6 litra. Nawet troszeczkę większy.
Ale jakoś masywniej wygląda ten silnik BMW niż Bonity. Dla mnie.
Co ty, tak się wydaje. Te dwie puszki doloty od powietrza. Tak się wydaje rozbudowany, bo nie tam ma bardziej taką zabudowę płaską. Ten taki bardziej wystającą.
O tutaj jest taki zabudowany dziwnie.
No. Niezły. Fajna ta emeczka.